dwadzieścia młodzieżowych drużyn pożarniczych z powiatu ropczycko-sędziszowskiego otrzymało dwudziestego ósmego października około sto trzy tysiące złotych, między innymi na zakup sprzętu i umundurowania. Są to kolejne promesy z prawie dwóch milionów złotych przyznanych dla młodzieżowych drużyn pożarniczych w całym województwie podkarpackim.
Podczas uroczystości wręczenia promes, która odbyła się w Powiatowym Centrum Edukacji Kulturalnej, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Ropczycach, starszy brygadier Witold Wiercioch, zwrócił uwagę, że po raz pierwszy w historii tak duże środki trafiają do młodzieżowych drużyn pożarniczych, które są przyszłością organizacji, jaką jest Ochotnicza Straż Pożarna.
Nie było do tej pory tak dużych środków przeznaczonych dla młodzieżowych drużyn pożarniczych. Premier Mateusz Morawiecki przeznaczył z swojej rezerwy budżetowej w skali kraju dwadzieścia pięć milionów złotych właśnie na ten cel. Dzisiaj dwadzieścia drużyn młodzieżowych działających przy jednostkach O S P na terenie naszego powiatu otrzyma łącznie ponad sto trzy tysiące złotych.
Promesy odebrali przedstawiciele dwudziestu jednostek z powiatu ropczycko-sędziszowskiego, w tym pięciu z gminy Sędziszów Małopolski, to jest osiedla Borek Wielki, Czarnej Sędziszowskiej, Będziemyśla, Wolicy Piaskowej oraz Krzywej.
Dziękujemy ślicznie. Zawsze to pomoże w jakiejś organizacji. Wiadomo, że sprzętowo, mundurowej to jest dla młodzieżówki zawsze. Wszyscy młodzi ludzie chcieliby w tym mundurze jakiś czas pokazać się przed, przed kolegami, przed, no przed wszystkimi w szkole, na festynach takich wiejskich. Tam dla nich to jest naprawdę bardzo dużo. Ważne, żeby mieć coś ze strażą związane, to już jest zaszczyt dla młodych. A to pomoże te pieniądze niestety umundurować lepiej, bogaciej, że tak powiem, może parę osób więcej, no bo to rotacja tak samo jest dokładnie w ty-, z tymi młodzieżowymi drużynami, tak jest, że niestety tam się to dzieje bardzo szybko, szybciej jak u dorosłych.
Promesy jednostkom przekazał między innymi podkarpacki komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej nadbrygadier Andrzej Babiec. Wysokość promesy zależała od wielkości młodzieżowej drużyny pożarniczej w danej jednostce O S P. Komendant powiedział, że przekazywane środki są również zachętą do tworzenia drużyn w jednostkach.
Żeby aktywizować młodzież, żeby się chciała spotykać, żeby chciała włączyć się w działalność Ochotniczej Straży Pożarnych. Wy jesteście przyszłością Straży Pożarnej, nie tylko Ochotniczej Straży Pożarnej, ale przecież gro strażaków ochotników to później zasila Państwową Straż Pożarną, bo ja zawsze z tego wychodzę z założenia, że lepsi strażacy to właśnie są ci, którzy przychodzą z Ochotniczej Straży Pożarnej, bo on, tak powiem, nie przyszedł jako zawód, czyli do pracy, tylko do służby. On jak poczuł tą taką chęć Działania, chęć służenia drugiemu, drugiej osobie, takie powołanie strażackie, jak, jak ksiądz, każdy do wszystkiego trzeba mieć powołanie. I tutaj właśnie, i wtedy ci strażacy są takimi najlepszymi strażakami w Państwowej Straży Pożarnej.
Promesy mogą być przeznaczone na zakup sprzętu, umundurowanie i wyposażenie osobiste oraz sprzęt teleinformatyczny wykorzystywany w procesie szkolenia członków młodzieżowych drużyn pożarniczych. Żeby odnieść jakikolwiek sukces, to trzeba z determinacją walczyć o te pieniądze i pewne przepisy, powiedział na spotkaniu poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Kazimierz Moskal.
Nie walczyć o te pieniądze, walczyć też o pewne przepisy. I jeżeli chodzi o ochotnicze straże pożarne, to nie tylko to, że zwracamy uwagę teraz na młodych, ale też i na starych wcześniejsze przepisy, które się pojawiły, to w dużej mierze zasługa Parlamentarnego Zespołu Strażackiego, na czele którego stoi no, poseł Zbigniew Chmielowiec. To rzeczywiście jego upór, determinacja, jego rozmowy, czy to z premierem, czy też z ministrem Wąsikiem, spowodowały, że pewne przepisy się znalazły i też pewne pieniądze się znalazły. I tak jak pan poseł już tutaj powiedział, jesteśmy pewną grupą, pewną drużyną i wszyscy parlamentarzyści dostrzegają potrzebę wsparcia, wsparcia was, was młodych. I też tutaj znacząca rola i pozycja naszego kolegi Krzysztofa Sobolewskiego, bo on też z racji pełnionych funkcji dodatkowym jest wsparciem dla inicjatyw, które są podejmowane przez Parlamentarny Zespół Strażacki.
Młodzieżowe drużyny pożarnicze to komórki organizacyjne jednostek O S P. Ich celem jest zainteresowanie młodzieży działalnością społeczną na rzecz ochrony przeciwpożarowej oraz przygotowanie jej do bezinteresownej służby w szeregach ochotniczych straży pożarnych. Członkami młodzieżowych drużyn pożarniczych mogą być dziewczęta i chłopcy w wieku do osiemnastu lat.